Piła, piła!
Uuu.
Szybciej!
Piotrek. Wow. Piotrek będzie strzelał. Przecież on jest ten, no. O. Dobre. Uuu, wjebał. Strzeli. Nie strzeli, mówiłem, że nie chciał. Dawaj, dawaj. Zmiana, kurwa.
Kurwa mać! Jacek, po co w poprzek? Dawaj, dokładnie! Środek! Kencel!
Widać było, że ich dwóch.
O Jezu, tylko założyć głowę, kurwa.
Wiem, ale on kurwa tragedia sędziuje.
No jest międzynarodowy. Dzisiaj chyba ma mecz, nie, jutro.
Karny.
Pomóż, pomóż!
Ujej.
Kurwa, nie trafił.
Wyżej na piłkę!
Dzisiejszy sparing wypadł bardzo blado w wykonaniu moich zawodników. Co prawda dałem tam pograć kilku zawodnikom po, po kontuzjach, grali w drugiej połowie, ale i w pierwszej połowie nasza gra była zbyt chaotyczna, dużo niecelności, niewykorzystanych sytuacji, chociaż to nie najważniejsze w dzisiejszym meczu, a może i tak. No, kolejny materiał do analizy, do, do wyciągnięcia wniosków, bo za dużo pikniku było dzisiaj moim zdaniem na, podczas tego meczu.
I musimy poprawić skuteczność, dokładność. Mamy jeszcze na to tydzień czasu. Mam nadzieję, że wyjdziemy na, na trawiaste boisko. I tak zakończę.
Dzisiaj blado, ale jakby pan ocenił ogólnie, czy piłkarze sumiennie przepracowali ten okres przygotowawczy, czy może jednak niektórzy się ociągali?
No, będę szukał jakichś tam y, y, wniosków y, z tej dzisiejszej y, słabej potyczki. Y, Był to piętnasty sparing rozegrany przez niektórych zawodników, większość z nich. Być może, być może tutaj troszeczkę za dużo było grania, ale no nie, to są takie moje, moje przemyślenia będą. Natomiast no, pracowaliśmy solidnie i, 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 i po niezbyt jakościowo wyglądającym meczu zawodnicy często używają sformułowań, że ma, mieli ciężkie nogi, ale, ale od, od około dziesięciu dni te treningi są dużo mniej intensywne i, i tej świeżości powinni nabierać. No myślę i cały czas mam nadzieję i wiarę w umiejętności swoich zawodników, że kiedy przyjdzie nam zagrać ten pierwszy mecz wiosenny, to wszystko będzie w optymalnym stanie.
Panie trenerze, tak o pierwszej połowie chciałem pana zapytać, yy, czy martwi pana nieskuteczność Kamila Czarneckiego, ale to pytanie zweryfikowały ostatnie minuty pierwszej połowy i uraz yy, Kamila. Wiadomo już, co z jego zdrowiem?
Kamil dostał jakiego, doznał jakiegoś tam urazu, będziemy wiedzieć po, po, po dwóch dniach, na pewno dużo więcej, natomiast co do jego skuteczności, no nie, nie, nie błysnął w ostatnich sparingach skutecznością w dosyć łatwych y, sytuacjach do zdobycia gola, ale takie porzekadło piłkarskie jest, że jak nie idzie w sparingach, to później w lidze idzie i tego się trzymam. Mam nadzieję, że <laughs> to się sprawdzi w stosunku do Kamila.
A czy skład już na pierwszy mecz rundy wiosennej z Oskarem już pan ma w głowie, czy jeszcze ta walka o miejsce będzie trwała w najbliższym tygodniu?
Skład w dziewięćdziesięciu procentach miałem już tydzień temu w głowie, natomiast dzisiejszy sparing też z niego wyciągnę wnioski i tam, gdzie miałem lekkie znaki zapytania, będą tam już podjęte konkretne decyzje.
Może.